Już w najbliższą niedzielę będziemy pomagać chorej na białaczkę Gabrysi z Dębicy. dwudziestego szóstego października w Domu Kultury Mors odbędzie się koncert charytatywny dedykowany dziewczynce. Gabrysia ma dziewięć lat i zmaga się z nowotworem krwi. Szansą na jej wyleczenie jest znalezienie bliźniaka genetycznego i przeszczepienie szpiku od dawcy niespokrewnionego. Podczas koncertu dla Gabrysi każdy będzie mógł zarejestrować się do bazy potencjalnych dawców szpiku i komórek macierzystych.
Zachorowała na białaczkę. Dla nas, dla rodziców to był duży szok. Dużo zmartwień nas czekało, dużo cierpienia. No ale postanowiliśmy walczyć. Dwa miesiące temu zrobiliśmy wyniki, zrobiliśmy badania córce i poleciały jej bardzo płytki. A mieliśmy najgorsze przeczucie, że to jest nawrót choroby i to się okazało prawdą. Trafiła do szpitala. Z początku diagnoza była taka, że Gabrysia nie będzie musiała mieć przeszczepu szpiku, także to nas troszkę ucieszyło. Ale po wszystkich badaniach, które przeszła w ciągu tygodnia, lekarze jednak oznajmili, że musi mieć przeszczep. Teraz jest po pierwszym, po pierwszej chemii, czeka ją jeszcze około siedmiu takich cykli. Po pierwszej chemii, po pierwszą chemię dość ciężko zniosła, a przestała chodzić na nóżki, bardzo nóżki ją bolały. Nóżki, kręgosłup, także ma też powikłania z nerką. Myślę, że to się wyjaśni i podadzą jej następną chemię. A czeka ją jeszcze około sześciu, siedmiu cykli takiej chemii. Także to jest cięższa chemia niż miała za pierwszym razem, ale musi wszystko to przejść, żeby została zakwalifikowana do przeszczepu szpiku.
W swoim imieniu, w imieniu taty Gabrysi, w imieniu Gabrysi, jak również wszystkich osób, które, które czekają, są, czekają, żeby jak najliczniej dwudziestego szóstego wstawili się w Domu Kultury Mors, aby w Dębicy, tak,
W Dębicy, natomiast dwudziestego piątego podkreślamy, akcja jest również w Domu Kultury w Pilźnie.
Pilźnie, tak. Tak, żeby jak najliczniej podeszli do tej akcji i być może uda się uratować nie tylko Gabrysię, ale i wiele, wiele innych osób.
Tego dnia w Domu Kultury Mors wystąpią Estrada Dziecięca, Studio Piosenki, Mali Iglopolanie, Soul Dance, Vocal Studio, Safo, Dębiccy Artyści i uczniowie Państwowej Szkoły Muzycznej w Dębicy. Start o godzinie trzynastej. Gwiazdami koncertu będą Luiza Ganczarska, uczestniczka Must Be The Music oraz Kacper Leśniewski, uczestnik The Voice of Poland.
No, życie stwarza nam kolejną szansę, by móc naprawdę zrobić coś bardzo ważnego, coś, co, co może zaskutkować życiem innego człowieka. No nie ma nic większego niż taki dar, a chociażby próba podjęcia wejścia w tą grupę osób, która może uratować życie innego człowieka.
Do włączenia się do akcji zachęcają ci, którzy już znaleźli swojego bliźniaka genetycznego.
Bardzo się cieszę z tego powodu, że Kiedyś może poznam tą osobę, czyli tak zwaną siostrą, siostrę genetyczną. Mam tylko brata, będę miał siostrę, także jest super. No, każdy, każdemu, kto to opowiada, mówi, że fajnie, że szacun, że, że, że super. Ja też się cieszę. Po prostu co my, małe ludziki, możemy komuś w życiu ofiarować tak naprawdę. Cząstkę siebie, siebie, która może komuś życie dać, to dla mnie jest najważniejsze.
Zwracam się z ogromną prośbą, zarejestruj się. Może to właśnie ty będziesz moim bliźniakiem genetycznym i pomożesz mi wygrać z chorobą. Będę szczęśliwa, jeśli wiele osób zechce przyjść i się zarejestrować, mówi Gabrysia.
Fundacja D K M S Polska istnieje w Polsce od dwa tysiące dziewiątego roku. Jesteśmy od pięciu lat i do tej pory udało nam się zarejestrować około pięciuset siedemdziesięciu dziewięciu potencjalnych dawców, z czego tylko tysiąc pięćset osób mogło komuś uratować życie, oddając szpik bądź komórki macierzyste. Także widzą Państwo, jak ważne jest, żeby osoby, które są świadome swojej decyzji, mogły pomagać i rejestrować się, aby inne osoby, które tego potrzebują, mogły dalej żyć.
Proszę wszystkich potencjalnych dawców o rejestrację, bo myślę, że komuś dać życie to jest chyba najpiękniejsza rzecz na świecie.
Rejestracja potencjalnych dawców szpiku i komórek macierzystych odbędzie się już w najbliższy weekend w Pilźnie oraz Dębicy w godzinach od jedenastej do siedemnastej. Odwiedź Dom Kultury w Pilźnie w sobotę dwudziestego piątego października lub Dom Kultury Mors w niedzielę dwudziestego szóstego października. Rejestracja trwa tylko kilka minut. Może i ty odnajdziesz swojego bliźniaka genetycznego.